Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Four Wheels Factory. W dzisiejszym odcinku taka nietypowa sytuacja, ponieważ stałem się posiadaczem kolejnego Poloneza. Tutaj na Wyspach Brytyjskich kolejny Polonez, którego już widzieliście parę miesięcy temu na moim kanale. Miał być to Polonez uratowany, znaczy no, naprawiony przez poprzedniego właściciela w moim garażu. Ja miałem się zająć jego naprawą, no ale po y, takich głębszych oględzinach i stwierdzeniu, jakie są w nim usterki, no po kilku y, miesiącach właściciel zdecydował się odsprzedać ten samochód. No i tak właśnie stałem się posiadaczem kolejnego y, Poloneza Caro, y, tego czarnego y, w dieslu, jeden dziewięć diesel. To jest tutaj ten samochodzik. No i co, teraz jaki plan? No jak wiecie, jestem w trakcie remontu, odbudowy Poloneza przejściówki, która posuwa się mocno do przodu. Jest już blacharka skończona. Teraz będą trwały prace przygotowawcze do położenia pierwszego podkładu, wszystkich tych mas uszczelniających, ale to pokażę Wam w innym odcinku. Dzisiaj zajmujemy się czarnym Caro w dieslu. No i tak, niebieska przejściówka jest w trakcie remontu. Po niebieskiej przejściówce miałem zabrać się za złotego Poloneza Caro, który też tutaj gdzieś sobie stoi w moim bałaganie. Tu jest jego dawca, a tam z tyłu widzimy złotego Poloneza, który czeka na przywrócenie do życia. A po Polonezie miałem zabrać się za dużego Fiata, którego też kupiłem w tym roku. Dużego Fiata w sedanie. Też go widzieliście już na moim kanale. Więc plan na odbudowę... O, tam go można zobaczyć. Stoi sobie. Także plan na najbliższy rok, a może dwa, mam zapełniony. Natrafił się kolejny egzemplarz, więc trochę nie chce mi się czekać, aż skończę złotego Poloneza i tego białego dużego Fiata. Tylko chciałbym chociaż tak spróbować W okresie zimowym doprowadzić do stanu używalności. Może nie do pełnej odbudowy, bo on musi czekać w kolejce, ale może uda mi się przywrócić go na tyle, żeby wrócił na wiosnę na, legalnie na drogi i żeby cieszył oko. No nie będzie to pełna odbudowa, zaraz go spróbuję tutaj wyciągnąć, wyjadę Fiatem, wyjadę Polonezem, pokażę Wam, jakie są bolączki, weźmiemy go na podnośnik, no i zobaczymy, czy uda się go uratować, czy nie. Wstępnie prace miały być związane jeszcze, jak poprzedni właściciel oddał go do mnie do garażu, miały polegać na naprawie silnika, ponieważ tam były przedmuchy spalin do układu chłodzącego, czyli standardowo uszczelka pod głowicą, jakaś naprawa hamulcy, no bo wiadomo, zapieczone auto stało jakieś półtora roku, więc należało to przejrzeć. No i wymiana błotnika. Zaraz, zresztą jak to zaraz wszystko Wam dokładnie opowiem, jak wyjadę już samochodem z tej, z tego miejsca tutaj. Będzie na zewnątrz, więc powiem Wam dokładnie, co miało być robione i dlaczego prace zostały zawieszone, a ja stałem się jego posiadaczem. No dobra, więc ja biorę się za odpalanie Fiata, wyjeżdżam nim, no i będziemy sprzątać, odkopywać czarnego Poloneza, nim też wyjadę i za chwilę wszystko Wam dokładnie opowiem. No i dobra, Fiacik już wyjechał z garażu, zabieram się teraz za oczyszczenie tutaj miejsca, żeby mógł Polonez wyjechać. To jest do niego nowy zderzak, bo tutaj jest uszkodzenie, więc jest nowy zderzak do Poloneza.
No i co? Polonez stoi tutaj od kilku miesięcy, nieruszany, więc najpierw zaczniemy może od podłączenia akumulatora, zobaczymy, czy odpali. Nowy akumulator mam w bagażniku, więc jeszcze sekundka, dojdę do niego, podłączamy i próbujemy odpalić. W bagażniku mam tutaj sporo rzeczy przeznaczonych do naprawy, między innymi nowy akumulator oraz dużo rzeczy potrzebnych do naprawy silnika, uszczelki, uszczelka pod głowicę, jakieś tam inne uszczelki, które będą potrzebne przy zabawie z uruchomieniem silnika. Klocki hamulcowe, nowe tarcze. Także wszystko jest do tego auta. Należy się po prostu wziąć i go naprawić. Aczkolwiek zaraz Wam pokażę na podnośniku. Nie wiem, czy to będzie możliwe, żeby tak szybko y, przywrócić go y, tak jakby legalnie do, do powrotu na drogi. Zaraz Wam wyjaśnię dlaczego. Jaki mamy problem z tym samochodem. Spoko, mam akumulator, podłączamy i próbujemy go odpalić.
Nawet y, klema, jak widzicie, nadaje się też tylko i wyłącznie do wymiany. No niestety jest jak jest. Zobaczymy, czy to będzie chciało współpracować. Podpompuję mu troszkę paliwka. Mamy gruszkę, więc... ale jest pełna, więc chyba powinno być ok. No i zobaczymy. Idę grzać świecę i próbujemy go odpalić. Świece się grzeją dosyć długo. Kontrolka zgasła. Myślę, że jestem gotowy do odpalenia. No i dobra, Polonez odpalił, jak widzieliście, po kilku miesiącach bez problemu. Zresztą na poprzednim filmie widzieliście, jak odbierałem Poloneza od byłego właściciela, jeszcze z myślą o tym, że będzie naprawiany. Tak samo po półtora roku odpalił od strzała. Wyjeżdżam i opowiadam wam, co dalej.
No i dobra, Poloneza mamy już na miejscu, na podnośniku, więc będę mógł Wam opowiedzieć, jaka była przyczyna, że były właściciel zdecydował się sprzedać ten samochód. Na początku, tak jak już Wam wcześniej mówiłem, miała być to tylko naprawa hamulców i silnika, tak, który wymaga wymiany uszczelki pod głowicę, pod głowicą, więc to miał być taki szybki powrót Poloneza na, na drogi. Kolega, który był właścicielem poprzednim, miał też drobną kolizję. Zaraz Wam pokażę ten przedni błotnik lewy oraz zderzak, jakie były uszkodzenia. Zresztą wezmę kamerkę i to od razu Wam pokażę. Także jak widzieliście, zderzak przedni jest tutaj pęknięty i błotnik ma tutaj wgniotę. To nieduże uszkodzenie, no ale został nowy błotnik zakupiony i polakierowany, jest nowy zderzak, wzmocnienie zderzaka do, tutaj do, do wymiany, bo na pewno też jest skrzywione. No i to miała być taka szybka, lekka i przyjemna praca, hamulce, silnik, wymiana błotnika, lakierowanie tego jednego elementu i Polonez wraca na drogi. No niestety po podniesieniu tego auta okazały się kolejne bolączki, które za chwilę Wam pokażę. No ale na chwilę jeszcze wejdźmy do środka, pokażę Wam, jak wygląda ten egzemplarz w środku. Też jest ciekawy, także zapraszam. Dobra, wsiądźmy sobie. Zobaczmy, co on tutaj ma ciekawego. Na pierwszy rzut oka yy, od razu rzuca się obrotomierz wyskalowany do pięciu tysięcy obrotów. Yy, niestety ten obrotomierz nie jest oryginalny z tego Poloneza. Oryginalnie w tym miejscu było puste pole, czyli yy, takie idealne pole do grania w kółko i krzyżyk. No ale yy, poprzedni właściciel znalazł yy, obrotomierz od Honkera albo od Lublina i postanowił go w to miejsce włożyć, żeby nie było tego głupiego pola do grania w kółko i krzyżyk. Niestety nie zostało to podłączone. Także może ktoś z Was wie, jak to podłączyć w tym silniku, czy jest to w ogóle możliwe.
Bo słyszałem różne opinie na temat podłączenia obrotomierza w starych zegarach do silnika diesla. O ile podobno nie ma problemu, jeśli chodzi o plusy i okrągłe zegary, żeby tam podłączyć obrotomierz, to w tych kwadratowych słyszałem, że jest problem albo z podłączeniem, z uzyskaniem sygnału do obrotomierza, który trzeba wziąć albo z alternatora, albo z jakiegoś czujnika wału, położenia, położenia wału. Także różne historie słyszałem, jeszcze mocno się w to nie wgłębiałem, ale może ktoś z Was coś na ten temat wie. Poza tym, jak widzicie, jakieś tam szczątkowe pozostałości okleiny drewnopodobnej zostały na parapetach. Również były te okleiny. Niestety podczas remontu w dwa tysiące osiemnastym roku gdzieś zaginęły. Może jeszcze gdzieś się znajdą u poprzedniego właściciela w garażu. Zobaczymy. Fajnie, gdyby wróciły te okleiny i było to w komplecie. No, zresztą zobaczcie, jak drzwi wyglądają też tutaj. A propos, jak ładnie rdza tutaj wjechała pod tą rynienkę, która trzyma uszczelkę. Także ewidentnie te drzwi są do naprawy, do wymiany. Poza tym, jak to Polonez, standardowo żadnego fajnego wyposażenia poza wycieraczkami tutaj na tylną szybę awaryjne, przeciwmgielne. Standard, tak? Deska, mimo że to jest karówka, już tak jak szeroka po dziewięćdziesiątym trzecim roku, to jak widzicie deska jest starego typu, starego typu zegary. Niestety w fabryce F S O nie chciało mi się produkować na rynek brytyjski specjalnej wersji deski z, tą, z tymi dodatkowymi nawiewami na środku i z okrągłymi licznikami. Wszystko zostało tak samo jak po prostu w przejściówce czy w akwarium. Deska starego typu, albo tak jak w wąskim karo. No dobra, rozwijam łapy i podnosimy auto do góry. Tam Wam opowiem o jego bolączkach. Także jedziemy z autem do góry. No i dobra, podstawiam łapki. Mam nadzieję, że łapy nie wpadną do środka. Nie no, żartuję. Podłoga chyba jest dobra. Tak źle nie będzie.
No i dobra, możemy go dźwigać. No dobra, mając Poloneza w połowie wysokości, pokażę Wam, jakie są jego bolączki jeszcze tutaj na karoserii, zanim przejdziemy i pokażę Wam go od spodu. Także zaczynając od strony kierowcy, lewej strony, tutaj w Anglii, drzwi zaczynają, może wezmę latarkę, będzie lepiej widać. Pokażę Wam, jak te drzwi tutaj od spodu zaczynają ładnie puchnąć. Także widzicie tutaj, jak zwykle ranty na, na dole zaczynają lecieć. Więc to też kolejna rzecz do zrobienia. To mamy przednie drzwi. Zobaczmy tutaj tylne. Tylne również już ładnie puchną, więc kwalifikują się do naprawy bądź do wymiany. Albo poszycia, albo całe drzwi. Zobaczymy, co uda mi się zebrać, jakie części znaleźć. Tak samo tutaj zobaczcie, no to wszystko jakoś tutaj dziwnie puchnie, rdzewieje. No tak być nie powinno. To nadkole na tym błotniku widać, jak pęka szpachla, jakieś purchle, bąble się robią, także to wszystko jest do naprawy. No i każda, każdy ten element, każda ta jego usterka blacharska właśnie wpływała na decyzję byłego właściciela, na to, żeby się po prostu go pozbyć i już nie wkładać w niego kasy. Tylna klapa, piękny purchel na jednym narożniku, na drugim to samo się robi. Więc tak to wygląda. No i najgorsza strona, właśnie ta strona lewa, tak jak już tam zaraz Wam pokażę od spodu, jak progi wyglądają, no to to jest pewnie dalsza jego destrukcja przechodząca w tylny błotnik i tutaj nadkole, więc cały ten element do wymiany. Tutaj jeszcze w miarę się wszystko trzyma, no ale tutaj poniżej listewki ten element do, do wymiany ewidentnie. No i kolejne tylne drzwi, sami zobaczcie, jedna wielka tragedia. Także tak być nie może.
Mamy tu rdzę wielką, no i w przednich, domyślacie się, zaczyna postępować w ten sam sposób. Tutaj od narożnika po całej długości już widać, jak ładnie sobie puchnie do samego końca. Także wszystkie cztery drzwi od nowa do naprawy, pomijając fakt jakichś tam takich tutaj odprysków czy coś, no także ewidentnie kwalifikuje się to do naprawy albo do wymiany. Dobra, przejdźmy teraz jeszcze na przedni błotnik. Ja się już tutaj przecisnąłem. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jak ładnie szpachla pęka. Od samego tutaj początku, od góry, tutaj ile tutaj jest szwaksu nałożone. No i to jest e, cały ten e, przypadek e, najechania samochodu i uszkodzenia e, tego przodu, także ewidentnie ten błotnik jest cały do wymiany. On już jest w sumie pomalowany, bo miał być po prostu tylko zmieniony błotnik, zderzak, tak jak już wspominałem. No to pęknięcie, może tutaj schylimy się, zobaczymy, jak to od spodu wygląda. No tutaj od mojej strony widać właśnie te wzmocnienia. To wszystko jest tutaj pokrzywione, nawet przedni pas tutaj w tym miejscu dostał i jest zakrzywiony, także no to ewidentnie do naprawy, do wyciągnięcia, wyprostowania, mocowanie zderzaka do zmiany i dopiero wtedy będziemy to składać od nowa. No ale no tak to się na tą chwilę prezentuje. Podnoszę auto w takim razie i zobaczymy, jak wygląda podłoga. No i wtedy opowiem Wam najgorszą wiadomość. Zresztą sami zobaczycie. No i dobra, rzućmy okiem na Poloneza pod spodem. Jaką ma bolączkę? Zobaczcie może tutaj, pokaż kamerą, żeby wszyscy widzieli, jaki tutaj jest przypadek. Otóż, nie wiem, czy to dobrze widać, ale cały hak holowniczy jest wygięty do dołu, ponieważ holując przyczepę była przygoda, że ktoś tam uderzył w przyczepę i cała siła tutaj została, po prostu wepchnęła ten hak niżej i odkształciło tą belkę oraz tylny pas tutaj aż się troszkę rozwarstwił. Także to jest taka pierwsza bolączka. To by trzeba było też demontować zderzak, hak i wyprowadzić ten pas tylny razem z tym mocowaniem do pierwotnego stanu. Ale to jest pikuś. Przechodząc dalej tutaj, yy, widzimy takie punkty, które oczywiście w Polonezie rdzewieją, no ale tutaj miała być blacha zdrowa, ponieważ ten Polonez przechodził jakąś tam blacharkę w dwa tysiące osiemnastym roku, ale jak widać, niestety czas go już dopadł, aczkolwiek poprzedni właściciel zrobił w cztery lata pięćdziesiąt tysięcy mil tym samochodem. Następne punkty widzimy tutaj, więc należałoby demontować te wszystkie listwy. No i wydaje mi się, że progi będą z powrotem do, do wymiany. Tak samo tutaj podłoga, już mamy dziurę na wylot. Kolejny punkt. No i tak idąc dalej, no tutaj tak samo przy tym bucie z przodu, no i ja tutaj widzę między osłoną przeciwbłotną ta przedłużenie progu tutaj pod błotnikiem też jest całkowicie przerdzewiałe z dziurą na wylot, także ewidentnie to jest do wymiany, więc na sto procent progi, końcówka progu, także podłoga jest do naprawy z lewej strony. Przechodząc na prawą stronę, prawa strona o dziwo, można tutaj podejrzeć tą końcówkę progu, jest wszystko ok. Nawet, nawet mocno nie, nie zgniła, ale to wiadomo, jak zdejmiemy te dokładki progowe, to wtedy można y, zrobić większą weryfikację. Tutaj pod spodem jest ok, ok, ale mocowanie podlewarek, jak w każdym Polonezie, no wiadomo, do wymiany, no to po prostu tutaj nie istnieje. Jak zaczniemy to czyścić, to po prostu odpadnie z kawałkiem podłogi. Tak samo tutaj już z tyłu widać już jakieś purchle. Także wszystko do czyszczenia i do zrobienia od nowa. Dlatego to był kolejny punkt dla byłego właściciela, żeby zaprzestać naprawy. No i najciekawszy element, najgorszy w sumie w tym samochodzie, przednia prawa podłużnica była już tutaj naprawiana, jak widzicie. Także jest już posmarkana. Wcześniej była naprawiana i o ile tutaj jeszcze od komory silnika wygląda nieźle, no to jeśli zobaczymy ją tutaj, no to jest tragedia. Tutaj mamy dziurę już na wylot, podłużnica po prostu przednia prawa nie istnieje, co dyskwalifikuje samochód, żeby przeszedł przegląd techniczny i powrócił na drogi. No i to właśnie jest taka decyzja, że poprzedni właściciel nie zdecydował się ratować tego samochodu, tylko postanowił go sprzedać, żebym ja go odnowił i żeby dopiero wtedy wrócił na drogi. No i jakie jest zadanie?
Jestem ciekaw, czy uda mi się tak na szybko przywrócić go na drogi, wymieniając tylko tą podłużnicę, bo to jest element nośny karoserii, no i diagnosta tego nie przepuści. Naprawić szybko ham-, hamulce, tak, czyli zregenerować zaciski, dać nowe tarcze, klocki, no i yy, zrobić porządek z silnikiem, żeby nie było już problemu z gotującą się wodą i z ciśnieniem w zbiorniczku wyrównawczym. Czy mi się to uda zrobić? Nie wiem. Nie chcę też się wciskać w kolejkę między złotego Poloneza ani białego dużego Fiata, bo tak jak mówiłem, jak coś, no to plan na pełną odbudowę jest dopiero po tych dwóch samochodach, ale może tak na szybko udałoby mi się to naprawić, aby na wiosnę chociaż przez chwilę pocieszyć się tym Polonezem. Także muszę wziąć się do pracy, za-, zdemontować wszystkie tutaj te elementy układu, układu zawieszenia, żeby dojść do, do tej podłużnicy i zobaczymy, czy uda się ją naprawić. No bo naprawa silnika i hamulcy, no to wiadomo, nie ma problemu z tym. Najgorsza jest ta podłużnica, także ja muszę to zacząć rozbierać yy, i weryfikować, czy to uda się, czy jest sens. No i tyle, zobaczymy, yy, pokażę Wam to może w kolejnym odcinku, jak to wygląda, yy, jaką podjąłem decyzję. Na dziś to wszystko. Dzięki za obejrzenie filmu i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale Four Wheels Factory. Cześć!